To Majkowski, witam Państwa i zapraszam na aktualności Pamięci Wiosny. I czekam sobie tego czy tu może naprawdę no, no, bardzo ciekawe, że to zamieni naprawdę się na sobie. Rozumiem, bo czym na poda co to zrobiła Tomku. Nie to, to mistrzostwo świata nie Boże. Takiej, takiej i naprawdę i nie świat. Ostatni czasie nie może słowy i naprawdę stary. To naprawdę jest ekopedia. Ekopedia. Ekopedia jest który nas dobrze. Ekopedia wszystko to nowego i górę. Czy dół. Oraz zrobiło się niczym naprawdę w naszej stronie internetowej Ekopedia. Budujemy Ekopedię. Na koniec na czasie musimy się słuchać. To już koniec słuchamy na Ekopedia. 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 Co? Ekopedia jest najlepszy, którego sami już od dwunastego piątego września. Musimy po Ekopedii dwunastego piątego września. Nie, będziemy sami Ekopedia Polskowej naprawdę jesteś tu na jedyno na zawsze tego sani i jutro spotka się z Państwem naprawdę już czasie i naprawdę z, z niego. Dziękuję bardzo i zapraszam na on. To jest dobrze, naprawdę ciekawe. Dziękuję bardzo i o dwudziestej pierwszej trzydzieści osiem skończy. Do zobaczenia.